Po raz 12 Fundacja abcxxi zorganizowała ogólnopolski tydzień czytania dzieciom. Do akcji Cała Polska czyta dzieciom, współfinansowanej przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, włączyło się 3000 miast i miejscowości. 7700 koordynatorów miało pełne ręce roboty. Tradycyjnie do akcji włączyła się również Powiatowa Biblioteka Publiczna w Sieradzu, bo to bardzo potrzebna i ważna inicjatywa.
Ważne jest dlatego, że rodzice i dorośli zdają sobie sprawę, że czytanie dziecku książki to jest sukces. Sukces przede wszystkim dziecka, bo dziecko się inaczej rozwija, inaczej rozmawia z rodzicami, inaczej zachowuje się przy dorosłych, inaczej traktuje swoich rówieśników. Czytanie pomaga dzieciom rozwijać wyobraźnię, a przebywanie z rodzicami, z dorosłymi, z ciocią, wujkiem, babcią czy starszym rodzeństwem pozwala na to, że dziecko nie jest takie samotne, czuje się dowartościowane, czuje się kochane przez rodziców.
Dzieci przyznają, że rodzice czytają im w domu.
Wieczorem i tak czasami po południu.
I to jest fajne?
Tak.
Tym razem w bibliotece czytali samorządowcy, nauczyciele i dziennikarze. Najważniejsze było dobranie ciekawych książek, które zainteresują dzieci. Nie jest to trudne, bo wielu wspaniałych polskich pisarzy tworzyło literaturę dla najmłodszych. Jednym z nich był Julian Tuwim.
Tak, bo ja mam taką jedną książkę Juliana Tuwima.
Błażej rzeczywiście zna się na książkach, wie, czego można się nauczyć, a co jest tylko zabawną historyjką.
To tylko taka jakby fantazja, bo słonie nie umieją latać, ani koty nie umieją rysować.
Inne dzieci też mają swoje doświadczenia związane z książkami. Przekonywały, że są takie, które bardzo wciągają.
Fajnie jest czytać książki.
Gdy nam się nudzi, na przykład nie mamy co zrobić, to można wziąć książkę, poczytać i nam czas szybko zleci.
Dokładnie, jak jeszcze ta książka jest ciekawa i opowiada o fajnych rzeczach, to można cały dzień.
To można cały dzień czytać.
Ja czasem czytam cały dzień.
Ja miałem taką książkę, Księga Dżungli, no i czytałem cały dzień, bo przeczytałem to 10 razy.
Akcje takie jak Cała Polska czyta dzieciom zachęcają do czytania i dzieci, i dorosłych. Najmłodsi chętniej odwiedzają biblioteki. Pamiętasz, jak pierwszy raz przyszłaś do biblioteki? Jak to było?
Było bardzo fajnie. Czytałam jedną książkę i było bardzo fajnie. Czytałam taką książkę Monster High i bardzo mi się spodobała.
Mamy bardzo dużo takich czytelników, którzy dlatego, że rodzice czytają, to oni też czytają. Z małego czytelnika, pamiętajmy, że z małego czytelnika wyrasta nam dorosły czytelnik. Mamy dużo przykładów takich, tym bardziej, że teraz zauważam, że jest taka tendencja wśród rodziców, że bardzo dużo zapisuje się malutkich dzieci, takich dwuletnich, trzyletnich, to znaczy rodzice ich zapisują, wypożyczają dla nich książeczki, czytają im. I później te dzieci wracają do nas, przychodzą sami po książki. Ja już mam czytelników, którzy byli jako dzieci naszymi czytelnikami, a teraz przyprowadzają swoje dzieci.
Sieradzkie bibliotekarki nie martwią się, że zabraknie im czytelników. Zawsze będzie grupa ludzi, którzy potrzebują kontaktu z książką. Tymczasem akcja Fundacji ABC21 już rozprzestrzenia się na inne kraje europejskie.